Tą specyficzną rolę, to znaczy jeżeli pojawiają się informacje, że ktoś może w Rosji zastąpić Putina, że ktoś może spiskować przeciwko Putinowi, to w takim każdy autorytarny kraj.
I to nie tylko jako prowokacja względem Ukrainy. My teraz jesteśmy z Radiem Wnet w wielkiej podróży. Byliśmy na Litwie, obecnie jesteśmy w Łotwie, przed nami jeszcze Estonia. I tutaj też pojawił się ten element estoński, ale już na razie zostawmy sprawę zabójstwa Darii Dugin.
Są zwolennikami projektu Unii Europejskiej. Myślą o tym, że Unia Europejska kiedyś stanie na własnych nogach, chcą to wspierać. To jest też takie socjaldemokratyczne, im się to podoba, może bardziej wolnościowe nawet niż Stany Zjednoczone, itd., itd.
O ty chuju pierdolony.
Dlatego Obama